Zdołaliśmy się dogadać. Jest coraz gorzej. Ilość przelanej krwi jest zbyt duża, by dało się zapomnieć.
Co ty pierdolisz, Zygfryd? Dzień dobry. Ja jestem Mondo, to jest kolejny odcinek Wiedźmina na moim kanale. Znaleźliśmy się po ostatnim odcinku na cmentarzu miejskim w Wyzimie.
Rany od zębów i pazurów. Roztrzaskane kości. Ktoś chciał się dostać do szpiku.
O, miecz nam się zaświecił.
Wygląda na robotę guli.
Dostaliśmy się na cmentarz w kwestii rozmieszczenia ostatniej czujki, a także zadania od Zygfryda polegającego na tym, że musimy zbadać śmierci podejrzane na cmentarzu. A koniec końców dalej próbujemy rozpracować salamandrę, idąc non-stop do przodu.
Przepraszam, gdzie się podziały moje maniery?
Pozdarki.
Nie patrzcie tak na mnie, trzeba jakoś żyć.
Ale masz kurwa sześciopak, jak ludzik myślę.
No co, gula nie widzieliście?
Widziałem niejednego, ale żaden nie gadał.
No, ja nie chwaląc się wyjątkowy jestem. Moja rodzinka rzeczywiście do rozmownych nie należy. Powarkują tylko.
Kilku już spotkałem.
Znalazłem zwłoki ludzi. Wiesz coś o tym?
To nie moja sprawka, żywych nie jadam. Ale wiem, kto ich załatwił. Zagrzyjmy układ. Informacje w zamian za życie.
Stoi.
Od dłuższego czasu kręcą się tu długouchy. Nie wiem, czego tu szukają.
Długouchy?
Smakują naprawdę fatalnie.
Dzięki za...
Wy
Fajnie, wzięliśmy układ z Vetalą. Ja naprawdę lubię brać jakieś układy <laughs> właśnie z różnymi dziwnymi postaciami, gdzie naprawdę później takie postacie okazują się naprawdę dość ciekawym urozmaiceniem. A was chyba wydłukę, wiecie, bo ja nie pałam jakimś tutaj zapałem do nieludzi w Wiedźminie.
Czego tu szukasz, Wiedźminie?
Morderców.
W takim razie ruszaj na miasto. Żyje w nim zbrodnicza rasa. My walczymy o Groźnie gadasz, Wiedźminie, jeśli nas zabijesz.
Nie pożyjesz.
Kurwa, no i mam dylemat. Dobra, idę jako Superman ratować ludzi, a nie ludzi i tak wybiję, na pewno nie pójdę na stronę nieludzi. To ja, wasz Superman. Algul. Miał być gule. Pizgamy.
Ale ładne kombosy już napierdzielamy. Konkretne, na serio. Żałuję, że ci nie ludzie mi uciekli, wolałbym ich sklastać, nie, ale...
Dziękujemy ci, panie, za ratunek przed niechybną śmiercią. Elfy...
Obawiam się, że wasi...
Słyszeliśmy...
Droga jest już...
Melitele.
Dobra, czuję, że Zygfryd nie będzie zadowolony z tego. Też może uda się obiecać coś, że... Chociaż to jest taki bardziej zakonniczy taki ratunek, nie? Bo nie uratowałem ich tylko dlatego, że uratowałem, tylko no... Wolałem uratować ludzi i żeby oni sobie jeszcze pożyli, niż zabić kilku elfów, bo dosłownie 4 elfów za życie ludzi, no to myślę, że to jest lepszy czyn to, co zrobiłem. No i powiedzmy to bardziej opłacalny, nie? Graveir, zajebiście, lubię takie smaczki na cmentarzu, nie? Zwłaszcza, że coś tam z niego leci. A, kość Graveira. Zbierzemy ją sobie, bo ona może nam się przydać u dentysty, wiecie? Bo teraz dentysta się otworzył, znaczy otworzył swój lokal na miejscu, właśnie na miejscu detektywa Raymonda. Dobra, gul, nie mam czasu, mam nadzieję, że nie muszę z tą walczyć. Naprawdę, będę tak mniej więcej już leciał, aby lecieć z fabułą w tej grze. Nie będę, jeżeli nie muszę się zagłębiać w jakieś zadania poboczne. To zwyczajnie nie chcę, żeby to trwało 10 lat ta seria, nie? Wolałbym ją skończyć w niedługim okresie czasu. No właśnie, szukałem tego. Velerad to chuj. Szukałem tego napisu. <laughs>
Słucham.
Rozwiązałem sprawę cmentarza, ale nie będziesz zadowolony.
Co się stało?
Pomijając sprawę gadającego gula, okazało się, że winni
Gadającego gula? No nie.
Uratowałem ludzi rzuconych na pastwę gulom, ale nie...
Na święty płomień, Wiedźminie. Postąpiłeś jak prawdziwy rycerz.
Nie rozumiem.
Uratowałeś niewinnych ludzi. To naj...
Kurwa, jestem rycerzem jestem, nie? 4 stówki dostaliśmy, zajebiście.
Dawno już tak nie padało.
Panie Wiedźminie!
Czego chcesz, chłopcze?
Na bank napadli, a pan Velerad wołał, że teraz przydałby się Wiedźmin.
O czym ty mówisz?
W Wyzimie handlowej!
To jest napad na bank, wszyscy do góry ręce. Lecimy do banku w takim wypadku.
Zmoczy sąsiadom pranie.
Ty kurwa, złośliwa mendo. Tylko polecimy troszeczkę innym sposobem, żeby nie tłuc się tutaj przez całe miasto. To nie wiem, czy zwróciliście uwagę na portal, który znajdował się w domu Triss.
I on taki sam znajduje się u Kalksteina i taki sam portal znajduje się również na bagnach. To jest potwierdzone info. Ten rozdział znam bardzo dobrze, także nie będę tutaj udawał, że coś mnie zaskakuje i o czymś nie wiem, ale no to akurat znam, nie? Czy do wieży na bagnach, czy do laboratorium. Dobra, odpuścimy sobie Kalksteina jeszcze w tym odcinku. On nam da tylko 1000 areniaków. Także nie ma co tam się o niego zabijać. A jest napad na bank. To jest napad na bank. Tu. Gang Albanii napad pewnie na bank. Tris, powiedz mi, że jesteś w domu. To oddam ci od razu zadanie. Jesteś w domu, dobrze, to oddam ci zadanie z czujkami i polecę sobie do banku.
Gera?
Umieściłem czujki.
Wiem. Jak tylko to zrobi.
Skąd?
Dziecko. Mały chłopiec imieniem Alwin. Znajduje się w...
Dziecko może być powodem.
No tak, wszystko zapomniałeś. To dziecko jest źródłem. Ma wielką moc.
Starsza krew?
Wyjaśnię później.
Dobrze.
No właśnie. Tu pojawiają się trudności. Ta głupia siksa Shani nie chce mi go wydać. Mówi, że nie znam się na dzieciach i nie mam siły z nią gadać.
O,
To twoja przyjaciółeczka. I załatw to.
mogę załatwić ją. <laughs> Recepta na wywar. Ciekawe, czy ja już jej nie czytałem. Ale okej. Właśnie przydałoby się, jakbym sobie sprzedał trochę tych itemów, bo mam ich troszeczkę za dużo. Ale wydaje mi się, że ten wywar już przeczytałem. Nie, nie przeczytałem. To jest wywar na wallhacka, nie? Będziemy mogli sobie patrzeć przez ściany i takie tam bajery. Dobra, ale sam bank znajduje się przy rynku, także może jeżeli ludzie nie zainteresowali się napadem na bank, to pójdziemy sprzedać cały ten staw, który mamy zbędny. Oj, oczywiście znajomy dla mnie spadki FPS-ów. O, dobra. W miarę się uspokoiło, nie lubię naprawdę.
Jest.
Nareszcie.
Chciał.
Potrzebuję.
Ile to?
<laughs>
W takim.
Dobra. Co ty chciałeś ode mnie?
Nie.
Kurwa, za szybko przeskipowałem.
Chciał.
Potrzebuję do...
Ile to?
<laughs> No, to dosyć skomplikowane.
W takim razie.
Chętnie przyjmę darowiznę. <laughs> Tak, to dobre słowo.
Kamienie szlachetne. Jakie mam kamienie szlachetne? Rubin. Kurwa, czyli muszę mieć 3 runy, tak? No dobra, wiem, że runę jeszcze mam w posiadaniu talar, także to mnie ratuje.
Wiedźmin na szlaku! Widok jak za dawnych czasów.
Zamknij pysk, kurwa, i handluj ze mną.
Po cholerę taki miecz, który ma obrażenia minus 30. Kamień runiczny? Nie, nie będę go sprzedawał. Miał diamentowy? Nie, dobra. To mogę sprzedać. Meteoryty już raczej nie. Naprawdę, spadki FPS w Wyzimie handlowej są złe. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Ja nie mam czasu, naprawdę. Chcę ci sprzedać tak. Na pewno to chcę ci sprzedać. Na pewno chcę ci sprzedać to. Na pewno to. Na pewno też to. Na pewno też to. I też to. Tutaj nie ogarnam, że chcę ci sprzedać wszystkie. Pasta alchemiczna raczej zostaje. Skóry wilka łap. Składniki alchemiczne raczej już nie. Zerrikański sprzedawca. Okej. Książki. O roślinach polnych, zielnik druidzki, o roślinach ziem jałowych. Ja muszę znaleźć coś na temat kikimor, bo wiem, że w tym rozdziale już będą występować kikimory i to dość licznie.
Redania?
Na pewno na bagnach będą, a na pewno też będą tutaj.
Potrzebujemy wsparcia.
Dziwne. Zygfryd nie przepuściłby takiej okazji.
Całe szczęście, że jesteś, Geralt. Potrzebujemy pomocy.
Poczekajmy.
Zdaje się, że...
W samo.
Będziemy się trzymać Zygfryda w sumie.
Przepraszam za spóźnienie. Organizowałem grupę uderzeniową.
Witaj, Zygfrydzie.
Na wieczny ogień, najwyższy.
Jak dostanie...
Kiedy wszyscy czekali na ciebie, zorganizowałem klucz do ratusza. Możemy ich zajść od tyłu.
Mieliśmy
Wolę negocjować bez strzały w oku, Wiedźminie.
Tak.
Będziemy się trzymać Zygfryda i na pewno pójdziemy sobie na stronę zakonu. Na pewno nie udam się na stronę nieludzi. To są takie złośliwe, kurwa, stworzenia, z którymi nie chcę mieć raczej nic do czynienia w żadnym momencie życia. Pizniemy sobie jaskółkę na wszelki wypadek. No idź, Zygfryd, pajacu, kurwa, jak ty stopy masz. Ratusz. Fajnie, nie? Ludzie se stoją.
No to jesteśmy.
To prawda, że chcesz negocjować, Duan?
W imię Negocjować?
Mieliśmy
Bled Duan.
Masz.
W imię...
Napierdalać ich. Mówiłem, że was wyłapię. Zginiesz, nie człowieku.
Szkoda, że umarliście. Sztylet. Sztylet 2 oreny. Szkoda czasu na przeszukiwanie was. Chyba że pójdę sobie na górę. O, święcony miecz zakonu. Biorę. Różki nie biorę. Brak miejsca w ekwipunku. Elfi miecz trzeba wyrzucić. Kurwa, ale będę miał miecza. Uuu. Panie. Wydupiamy dalej. Do banku Vivaldich.
Nienawidzę was,
<laughs> Go napierdalają.
Wiedźminie, nie ma możliwości współistnienia, koegzystencji. Przez setki lat nie zdołaliśmy się dogadać. Jest coraz gorzej. Ilość przelanej krwi jest zbyt duża, by dało się zapomnieć, wybaczyć.
Co ty pierdolisz, Zygfryd?
Tu chodzi o przetrwanie.
Zygfrydzie.
Biegnij do skarbca.
Ale...
Szybko, nim będzie za późno.
Zygfrydzie, co? Napierdalają cię od 5 minut. Włochata małpa, a ty to niby kurwa nie włochaty, śmieciu, jeszcze bardziej włochaty jak ja. Poza tym cię nie karmią. Oś, gardzę tobą. Siema. Kurwa, się ubrałem na zakonnika teraz, nie?
Zabijałeś.
Iwin ochłoń.
Nie, Dłan. Podnosząc na nas. Brać go!
Dawaj, Edwin, roztrzaskam cię w 15 sekund.
Podjąłeś...
Zygfryd? Co tutaj robisz?
<laughs> Jak cieknie z niego.
Wieczny ogień dodał mi sił.
Na krasnoludów najbardziej dobrym stylem powinien być grupowy. Jakby nie patrzeć. Bo mam krasnoluda, odpalam grupowy i obcinam mu kurwa łeb i 10 jemu kolegów od razu za jednym strzałem, nie? Ale powiem wam, że <laughs> się wyjebaliśmy, nie? Troszeczkę żal. <laughs> Źle to rozegrałem. Za mocno się w nich wjebałem, nie mając żadnych olejków, nic. Dobra, zaczynamy z tego miejsca. Pierdu, pierdu Zygfryda. Okej, czaję, o co chodzi.
Wiedźminie.
O kurwa, jak cię zajebało, nie? Gościu, poniósł cię melanż. Dobra, dawaj, kurwa, chcę was bić silnym, żeby szybciej było, ale...
Miecz zakonu!
Brawo, Zygfryd. Brawo, przydałeś się. Nie mam oleju, więc założę sobie to i założę sobie również... O nie, zamieci nie użyję na pewno prędko, bo przejechałem się już na tym w poprzednim rozdziale. Znaczy dwa rozdziały temu, w drugim się przejechałem. Sraty, taty. Kurwa, wyciągnąłem sztylet jakiś nieśmieszny.
Proszę, nie!
Jest takie, muszę ruszać za jej winem, ale jeszcze nie mogę.
Ależ ja to lubię.
Palić się, kurwa, brodacze. Jobane. Łączymy combo, Geralt. Niestety się nie udało. Mam nadzieję, że Zoltan się na nas nie pogniewa. A Vivaldi powinien być nam wdzięczny, że odbiliśmy bank z rąk nieludzi, bo jakby nie patrzeć, oni chcieli go okraść, nie? A jak to będzie, to nie wiem. Wlot do kanałów. Z tych kufrów nie da się O, ciało rycerza. Co miałeś rycerz przy sobie? Młotek. No kurwa, jesteście bogaci, nie? Cieszę się, że wybrałem waszą drogę. Kanały w pogoni za jej winem. Ja nie wiem, Zygfryd, ty jesteś kurwa niesamowity, nie? Przed chwilą było napisane, że jesteś już na dole. Nie wiem w jaki sposób, nie wiem jakim cudem. O.
Prowadzi...
Powinniśmy.
Jesteś kurwa niesamowity. Wlazłem pierwszy ja, ale... A skółka. Nie bierzemy hajsy, browaru nie bierzemy. Alp. Kurwa, nie pamiętam, czy na Alpy to... Ogólnie zaczną nam się bitwy z wampirami, z Alpami i tak samo Bruksy już się zaczną pojawiać. Z czego jest fajny drop z nich, ale oczywiście ja nie mam jeszcze książek dotyczących ani Bruks, ani Alpów. Dekokt. Kamień? Tak, to jest runiczny, czyli gówno. Winogrono miał diamentowy się przyda, bo właśnie przed chwilą jeden zmarnowałem. I bierzemy coś, co na pewno nam się przyda, nie? Na pewno level nam się przyda.
Pancerz plus 5, obrażenia plus 10, obrażenia plus 30, żywotność plus 2, co level to sprawdzam, wiem doskonale o tym. Parowanie nie, stalowy silny nie, stalowy grupowy może zainwestujemy, co? 5 ciosów. 5 ciosów. Czwarty atak w sekwencji składający się z 3 ciosów. O, tam też będzie sieka. A może w Igni sobie zainwestujemy, co? Szansa na strach to raczej nie. Szansa na ból już bardziej, powiem szczerze. Ale chyba damy sobie na razie. Tu jest fajny talent, który chciałbym kiedyś rozwinąć. Stalowy silny, może na razie nie damy w stalowy grupowy. Strasznie dużo walczymy grupowym, także to nam się, myślę, opłaci. Dobra, przy okazji z racji, że już medytujemy, zrobimy sobie jeszcze jeden olej Springfield. Lol. Jeżeli medytuję godzinę po rozdaniu talentów, to już ta godzinna medytacja nie liczy się jako godzina z okazji tego, że muszę poczekać na... Fajnie, spawner Alpów. Nie mówcie, że skończył mi się miał diamentowy. Ty, ale to jest zajebiste źródło XP. Dostaję za jednego 540, czyli... Ja może sobie tutaj troszeczkę przy kampie i będę expił na nich. Tu jest jeszcze portal, który się jeszcze nie uruchomił, nie wiem czemu. Chodźcie, siurasy, mam nowy poziom tego. O kurwa, nie mamy skółki, nie? O. Się porobiło. Dobra, na szybkości. Jebnąć sobie jaskółeczkę, Geralt. Teraz odbiegniemy i jebniemy sobie dekokt. Dobra, i teraz myślę, że możemy ich wytrzaskać, nie? Kurwa, ale ich tu jest, nie? Śmierć, wybierzcie, śmierć! To jest lepsze dla was. Ale się ich trzaska teraz, taki kurwa, wiesz, z przyczai, po piętach mieczem, te sprawy.
Ale zdołali.
Tylko dzięki twojej Do zobaczenia.
Może innym.
No, w końcu macie jakiś drop, chłopaki. Czyli troszeczkę jakby nie patrzeć, warto was było bić. Ty masz akurat 20 groszy, także no nie bardzo cię było warto bić. Ale sama przyjemność no była kusząca. To jest takie przyjemne z pożytecznym. Nie, że mogę sobie pozabijać trochę ich, to jeszcze mogę... Ranny Zygfryd jak biegnie, kurwa, jak do sracza, nie? Czyli to nie jest ranny, tylko on ma parcie na stolec. Teraz działa natężenie znaku i natężenie znaku Igni. Czyli ja teraz powinienem z Igni tak napierdzielać, że to głowa mała. Portal, otworzysz się? Nie, nie otworzysz się. Powinien dopiero jak wyjdę stąd. Niepotrzebnie się tu wracałem. Ale no cóż, to już się powinno tak przyjąć, że ja... Kanały pod dzielnicą handlową. O, czyli jesteśmy tu, gdzie jeszcze nie byliśmy. Fajnie. Czyli idziemy sobie do Wyzimy handlowej. I do Velerada po jakieś te bonusy może. Zygfryd się zgubił, nie? Kurwa, czego mi ich tu ściągasz? Ja sobie chciałem stąd wyjść, tumanie ty. Musimy zaraz sprawdzić, jakie wpisy dostaliśmy na temat Zygfryda. Czy tą kratę ja sobie mogę otworzyć? Nie. Dobra, lecimy do Velerada i kończymy dzisiejszy materiał. Czyli w sumie co dzisiaj zrobiliśmy? No w sumie zmasakrowaliśmy dużą ilość nieludzi. Dziś widziałem sprzedawcę książek. Musimy się do niego przejść.
Więc do widzenia.
Tup, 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 tup. To mogę wrócić chyba.
Już po kłopocie.
Prawie?
Niestety ich
Znajdziemy go.
Gdzie mój order? Myślałem, że dostanę jakiś hajs. Dobra, i tym niemiłym akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zapraszam was do następnych. Jeżeli wam się nie podobało, zapraszam was do następnych <laughs> filmów z Wiedźmina. Tak, podstawa to dobrze się zareklamować. Także do następnego odcinka. Na razie.